Dzień dobry Państwu, Jakub Wiech, witam w drugim dniu naszej konferencji, który poświęcony będzie dezinformacji, manipulacji, ale także odpowiedniej edukacji, czyli temu systemowi wtłaczania wiedzy do głów odbiorców, który pomaga zwalczać te negatywne zjawiska, jakie wymieniłem na początku. Proszę o otwarcie konferencji panią Karolinę Sieroń, wiceprzewodniczącą Rady Programowej Fundacji.
Dzień dobry, dziękuję bardzo. Witam Państwa. Mam ogromną przyjemność rozpocząć dzisiejszy dzień. Pan prowadzący powiedział wtłaczać wiedzę, ja powiem przyswajać, bo coś, co jest wtłaczane, jest ciężkie. A my chcemy, żeby po tym wczorajszym i dzisiejszym dniu to, co zostanie powiedziane, zostało w łatwy sposób przyswojone, zinterpretowane i co najważniejsze, zapamiętane. Chcę podziękować wszystkim fact-checkerom, którzy zgodzili się wziąć udział w tegorocznej konferencji. Dziękuję bardzo. Również dziękuję pani dyrektor, dr Martynie Bildziukiewicz, pani dyrektor Stratcomu, gościom z Australii, pani Debbie Wills i panu Mike Wood z firmy Telstra, mojemu dobremu koledze, panu profesorowi Grzegorzowi Totoniowi z Uniwersytetu w Krakowie. Również dziękuję współorganizatorom, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i ITU. Patronat honorowy nad tą konferencją objął Urząd Komunikacji Elektronicznej i Komitet Narodowy URSI. Dziękuję patronom medialnym, redakcji CHIP, CyberDefense 24 i Polskiemu Radiu 24. Zapraszam pana prezesa Jacka Oko do wygłoszenia pierwszego referatu. Bardzo proszę.